Dzień dobry Państwu, serdecznie, serdecznie witam naprawdę ciepło w ten pierwszy dzień jesieni kalendarzowej, astronomiczna w nocy, tak, w dniu wczorajszym, a kalendarzowa właśnie dzisiaj 23 września. Jakże zacne grono tutaj się spotkało w Sierakówku, w Ochotniczej Straży Pożarnej, na terenie oczywiście naszej pięknej, malowniczej gminy Gostynin. Szanowni Państwo, nasze spotkanie nie miałoby miejsca, gdyby nie jego inicjatorzy. Ci, którzy właśnie zapoczątkowali, wyszli z propozycją i właśnie wśród nas te osoby są. Są to nasi zacni, szanowni goście, których teraz pozwolę sobie oczywiście przywitać. O osobie, którą właśnie powitam jako pierwszą, można by było mówić bardzo dużo, jeśli chodzi o działalność i taką przyjaźń do właśnie kół gospodyń, do tego typu działalności. Ja pozwolę sobie może w takiej wymienić te najważniejsze. Między innymi jest inicjatorką i współtworzącą ustawę dotyczącą zakładania i finansowania kół gospodyń wiejskich. Jedną z założycielek Parlamentarnego Zespołu do Spraw Kół Gospodyń Wiejskich i Miejskich. Wspiera działania i inicjatywy społeczności wiejskich, klubów seniora i młodzieży. Jej główną komisją jest Komisja Edukacji, Nauki i Młodzieży, a także Komisja Polityki Senioralnej. Działa również w innych komisjach, zespołach parlamentarnych i grupach bilateralnych. Serdecznie i bardzo ciepło witam panią Annę Ewę Cicholską, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Nie mniej pięknie, nie mniej serdecznie, również bardzo gorąco witam panią Monikę Golubską, asystentkę pani poseł. Serdecznie i miło witam gospodarzy. Witam wójta gminy Gostynin, pana Edmunda Zielińskiego z małżonką Jolantą Zielińską. Serdecznie witam panią Marzenę Bulińską, sekretarz gminy Gostynin. Jest mi niezmiernie miło wśród nas powitać pana Grzegorza Raciborskiego, kierownika Biura Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Gostyninie.
Pięknie witam panią Bogumiłę Baraniak, sołtys sołectwa Sierakówek Kleniewki. I również bardzo serdecznie witam panią Monikę Bekasińską, sekretarz Ochotniczej Straży Pożarnej w Sierakówku, która reprezentuje prezesa OSP w Sierakówku, pana Kamila Balcerzaka. I szanowni państwo, jest mi niezmiernie miło, naprawdę serdecznie i bardzo ciepło powitać nasze kulinarne perełki gminy Gostynin, wszystkie członkinie i wszystkich członków kół gospodyń wiejskich oraz stowarzyszeń działających na terenie gminy Gostynin. Witam serdecznie i kłaniam się nisko. Poproszę o zabranie głosu pana wójta gminy Gostynin Edmunda Zielińskiego.
Pan dyrektor już tak obszernie zaprezentował panią poseł. Mnie tylko pozostało w imieniu własnym i wszystkich pań, panów, członków kół gospodyń wiejskich bardzo serdecznie panią poseł powitać na ziemi gostynińskiej.
Bardzo dziękuję, panie wójcie. W związku z tym serdecznie proszę o skierowanie tego pierwszego słowa do wszystkich tutaj zebranych panią poseł na Sejm Annę Ewę Ścigolską. Bardzo proszę.
Dziękuję. Panie wójcie, panie kierowniku, panie dyrektorze, pani sekretarz, no panie wójcie z żoną, no bo to jest tak piękne, że na takie spotkanie z panami, z paniami przychodzi pan wójt z żoną. Także dziękuję, że pan nie zapomniał o żonie, bo to jest właśnie taki wspaniały ukłon. Pokazuje pan, jak ważne dla pana są panie poprzez właśnie swoją żonę. To jest piękne i za to panu dziękuję. Czyli jest pan dla wszystkich pań taki miły. Wielce szanowne panie, mogę powiedzieć nawet moje koleżanki, jest też pan w kole gospodyń. Dwóch panów, tak? Bo mogą być i panowie, mówię koleżanki, bo ja też jestem członkinią koła gospodyń, bo żeby po prostu coś wiedzieć na temat jakiejkolwiek organizacji, no to trzeba w tym być, prawda? Ja krótko powiem.
No i wielce szanowne media lokalne. Są media z Gostynina, jest pan redaktor z Gostynina, jest pan z gminy, także również serdecznie witamy. No i będziemy też medialnie przedstawieni, a to jest ważne wydarzenie, panie redaktorze, panowie redaktorze, no spotkanie z tak wyjątkowymi paniami, no to jest niezwykłe wydarzenie. Pan wójt już mi mówił na początku, ja miałam też zaproszenie na dożynki i pan wójt mówi tak, to dopiero był przegląd kół gospodyń wiejskich. I ja doskonale, panie wójcie, wiem, no ale są przeróżne inne sytuacje takie życiowe, że nie mogłam być, ale w przyszłym roku mam nadzieję, że będę. A dzisiaj spotkaliśmy się tak trochę roboczo, żeby też mieć mnie w zasięgu ręki, jak też i pana kierownika, bo tutaj pan kierownik jest bardzo ważną osobą, która zapewne wspiera panie w takich działaniach administracyjnych. No a nie zapomnijmy też o panu wójcie, bo znam doskonale, jak to wszystko wygląda, i o pani sekretarz. Pewnie pani sekretarz ma w swoim zakresie obowiązków też prowadzenie kół, znaczy wspieranie, nie tyle prowadzenie, co wspieranie w takich sprawach biurokratycznych kół gospodyń wiejskich. Także dziękuję Państwu za taką pomoc merytoryczną. Ja może ile, tak do 5 minut, bo ja to bym o kołach gospodyń to mogła 2-3 godziny i byście się zanudzili, bo to jest moja po prostu, to jest moja pasja. To, szanowni Państwo, tak jak już zostałam zaprezentowana przez pana dyrektora, powiem krótko na temat właśnie tej ustawy. Rzeczywiście byłam jedną z inicjatorek ustawy kół gospodyń wiejskich, żebyście były zarejestrowane, bo szanowne panie, szanowni państwo, będę się zwracała, bo są panowie też w kole. Szanowni państwo, jeżeli chodzi o istnienie, historię kół gospodyń wiejskich, to wszyscy z państwa tutaj wiemy, że to jest ta historia, no to jest około ma ponad 100 lat, chyba około 130 lat, czyli koła gospodyń wiejskich w różnych czasach dziejowych naszej ojczyzny istniały, pełniły różne funkcje. Ale doskonale Państwo wiedzą, że w pewnym okresie tak jakby zamarło ich działanie, prawda? A teraz dlaczego? Dlatego, bo jak chciały się rozwijać, działały też Pod szyldem różnych stowarzyszeń, no w różnych aspektach chciały pomagać po prostu przede wszystkim włodarzom swoich miejscowości, ale zawsze gdzieś tam borykały się z tymi różnymi przepisami prawnymi, ustawowymi. Jak chciały jakieś wsparcie, to często słyszały, że no tak chętnie byśmy pomogli, no ale ustawowo nie możemy, czy nie ma uregulowanych przepisów prawnych. I ja wspólnie ze swoją koleżanką, w tej chwili panią europoseł, a była wtedy ministrem rozwoju, Angeliką Moszczanowską, na tym terenie chyba w Gąbinie tak roboczo byłyśmy. Pan kierownik był z nami, ale być może są panie, które były, prawda, i doskonale pamiętają tę historię, jak się tworzyła ta ustawa. I wtedy byłyśmy i poznawałyśmy takie potrzeby pań. To było takie też robocze spotkanie poświęcone, jak ta ustawa ma wyglądać, co panie by chciały, żeby było uwzględnione i my też taki zarys ustawy przedstawiałyśmy. Czyli znamy się już z tego, z tamtych, to było przed 4 laty chyba, dosyć już dawno. No i szanowni Państwo, w listopadzie 2018 roku powstała wspaniała ustawa, która jest po prostu uregulowana pod kątem prawnym, legislacyjnym i Państwo zgłaszają się do Agencji Restrukturyzacji Rynku Rolnego, tak jak tutaj jest pan kierownik na Państwa terenie z Gostynina. I doskonale panie wiedzą, że jedno koło gospodyń wiejskich może być tylko w jednej miejscowości, ale już do tego koła mogą z innej miejscowości też należeć panie. No i dlaczego właśnie teraz o 2000 jest więcej, czyli mamy od 5 do 7 tysięcy, dobrze? Od 5 do 7 możecie otrzymać, w zależności od tego, ile koło liczy. Dlaczego właśnie ja jestem tutaj w gminie Gostynin, panie wójcie? Mam tyle zaproszeń, a dlaczego właśnie wybrałam gminę Gostynin? Ponieważ gmina Gostynin jest jedną z gmin, która ma najwięcej kół gospodyń wiejskich na terenie swojej gminy. Także tu panie musicie podziękować wielkimi brawami swojemu panu wójtowi, panu kierownikowi, pani sekretarz, jak pewnie też ma w zakresie obowiązków pan dyrektor prowadzenie. Także dziękujemy, dziękujemy za taką merytoryczną pomoc. Brawami.
Pani Monika Golubska jest moją asystentką, ale głównym jej tematem jest funkcjonowanie kół gospodyń wiejskich tu w naszym okręgu. Ona zajmuje się głównie kołami gospodyń i jeździ do takich gmin, do takich terenów wiejskich, gdzie muszę Państwu powiedzieć, że panie wójtowie boją się po prostu, tak można nazwać, mają pewne obawy, że żeby te koła gospodyń niekoniecznie powstawały. Pani służy taką wiedzą merytoryczną, zachęcamy, ale jak uda się przekonać do tego zarówno samorząd, jak też panie, no to wtedy są nam niezmiernie wdzięczni, radośni, dziękują, że to jest coś pięknego, coś wspaniałego. A i tutaj w gminie Gostynin pan wójt nie zniechęcał panie, to jest ważne, nie zniechęcał, tylko jeszcze zachęcał do tworzenia kół gospodyń wiejskich. I tu, panie wójcie, wielkie podziękowania dla pana. I teraz kto, bo tak, koła gospodyń wiejskich, kojarzy się to, jak wiele osób mi mówi, czy w parlamencie jak rozmawiam, czy gdzieś się spotykam z moimi wyborcami, że a to są pewnie takie pani poseł z takimi paniami wiejskimi, może jakieś, czy niekoniecznie, no można powiedzieć, dobrze wykształcone i tym podobnie. Tak rozmawiam z paniami, jak to czasem się kojarzy. A ja mówię, że oj nie, nie, przyjedźcie, zobaczcie, na dożynki, na spotkania ze mną, nawet goście zagraniczni przyjeżdżali i oczy otwierali, bo szanowni państwo, koła gospodyń wiejskich tworzą panie, oczywiście zamieszkujące na terenie wiejskim, ale to jest wieś rozwojowa, tak jak widzicie, członkiniami kół gospodyń wiejskich są na terenach tak w pobliżu Warszawy panie aktorki zakładają, moja koleżanka Dominika założyła koło gospodyń, panie, panowie jesteście redaktorzy, koleżanki panów również, panie redaktorki, panie doktor, środowiska medyczne, oświatowe, jest zapewne i tutaj są z nami nauczyciele. Teraz to gospodarstwa rolne prowadzą również panie inżynier. To są po prostu kobiety wykształcone. I Z różnym dorobkiem zawodowym. Są emerytki, są panie, które jeszcze studiują, są panie zawodowo pracujące, panie, które wzajemnie się wspierają. Tak, panie kierowniku, zgodzi się pan ze mną, bo są panie, które się wzajemnie wspierają. Na przykład młode panie pomagają starszym w obsłudze komputera, że jak skorzystać z internetu, te starsze w innym aspekcie, a może ci za to coś tam upiekie fajnego, a może z dzieckiem posiedzę. Wiecie panie, teraz pani tu redaktor z okolicy Mławy taki artykuł pisała, ja go sprawdzałam, no i też to jest w porach roku dostępny, mogą państwo przeczytać. To jest długi artykuł, jak ja opisuję moje różne, przeróżne spotkania z kobietami, które dziękują za tę ustawę. Także, panie kierowniku, warto wspierać i poświęcać czas tym paniom, które czasem może pytają, jak założyć koło gospodyń, jak rozliczyć te pieniądze. Może dla nas jest to proste, łatwe, ale trzeba też czasem pochylić się, pomóc. Niektóre panie mówią tak: pani poseł, mnie to życie uratowało, to koło gospodyń wiejskich. Ale jak pani życie uratowało? Pani poseł, ja już miałam po prostu depresję silną, siedziałam w domu, mnie się po prostu nic nie chciało. A panie, młode panie wyprowadziły mnie z tego. My się spotykamy 2 razy w tygodniu, mnie tam żaden psycholog niepotrzebny. A po co mi psycholog? My się wygadamy i najważniejsze jest, że jesteśmy razem, że się wspieramy. No zobaczcie, jakie to są. Przytakujecie, bo tak jest, prawda? Wymieniacie się różnymi doświadczeniami. Mnie się po prostu chce iść, ja się nie mogę doczekać piątku, środy, gdzie ja pójdę i spotkam się z moimi koleżankami. Wymienimy się różnymi, przeróżnymi przepisami kulinarnymi, jak też i różnymi sytuacjami życiowymi. Do mnie przychodzą panie, żeby po prostu zwyczajnie porozmawiać. Ja mam, jeśli mam tylko czas, a mam go mało, ale dla pań mam go zawsze, zawsze najwięcej, ile tylko mogę. I dzisiaj w miarę możliwości będziemy też rozmawiać, będziemy się wymieniać różnymi, przeróżnymi doświadczeniami z naszego życia. I to jest piękne, że dzisiaj mogliśmy się tutaj spotkać. Nie pierwszy, panie wójcie, nie ostatni raz. Rozpoczynamy nasze spotkanie. Jesteście wyjątkowe, wspaniałe i dzisiaj zobaczymy te wasze przepisy kulinarne, te smakowitości, które zrobiliście. No i po prostu życzę takiego miłego, fajnego spędzenia wspólnie czasu. Dziękuję. Pani Moniko.
Bardzo dziękujemy pani poseł za to słowo i wstępne, ale i takie właśnie dotyczące tego, że bez kół gospodyń wiejskich tak naprawdę gminy, ale i nie tylko gminy, no byłyby biedne. Szanowni Państwo, a przynajmniej by było smutno. Już można powiedzieć, że w ostatniej części swojej wypowiedzi pani poseł nawiązała do przepisów kulinarnych, do tych właśnie potraw, smakołyków, które na co dzień no, wypiekają, prawda, się w każdej kuchni i nie tylko. Dlatego ja teraz serdecznie zaproszę. Zaproszę wszystkich Państwa na słodki poczęstunek, który przygotowały panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Sierakówku, za co już teraz serdecznie dziękujemy. W tym czasie panie z kół, może inaczej, te potrawy, które wymagają podgrzania, to jak najbardziej będzie można właśnie za chwilkę tego dokonać, tak ażeby komisja jury w składzie przewodnicząca pani Anna Ewa Cicholska, członkinie pani Marzena Bulińska oraz pani Jolanta Zielińska. Te panie ocenią właśnie potrawy przyniesione tutaj na dzisiejsze spotkanie, ponieważ jak wiemy, temu spotkaniu integracyjno-szkoleniowemu towarzyszy konkurs na potrawę z ziemniaka. Z ziemniaka, prawda, ten ziemniak we wrześniu najbardziej popularny. Oczywiście tak naprawdę posmakują. Mamy nadzieję, że no, ostatni posiłek był naprawdę dawno temu, żeby było, prawda, troszeczkę tego miejsca. W związku z tym, szanowni Państwo, te potrawy, które wymagają podgrzania, przedstawiciele kół niech oczywiście będą mogły teraz podejść, przenieść do kuchni. Tam panie z Koła Gospodyń Wiejskich z Sierakówka pomogą. Zapraszam wszystkich Państwa na kawę, herbatę. Proszę się częstować słodkim ciasteczkiem, babeczką. Chwila przerwy.